Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich widzów na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Zobaczmy, moi drodzy. O, jakaś bardzo dobra zmiana mogła mieć miejsce w Waszym życiu na tu i na teraz. Jakieś dobre wydarzenia, dobre wiadomości, generalnie jakieś dobre zdarzenia z przeznaczenia. Możecie mieć jakiś kontakt ze swoją bratnią duszą, niektórzy z Was. Także przepiękna energia. Zobaczmy zatem główną energię, ogólną w sensie. No proszę, jakie piękne. Widzicie, jakaś dobra zmiana i od razu mówisz, masz zwycięstwo, sukces, szczęście, radość. No proszę, jak pięknie. Jakaś oferta miłosna, moi drodzy, randki, spotkania, komunikacja z kimś, jakieś dobre, miłe wiadomości, dużo czułości. Jeśli abstrahując od relacji stricte romantycznych, no to bardzo życzliwa atmosfera z kimś, jakieś bardzo dobre porozumienie, bardzo dobre porozumienie, komunikacja, spotkania, wszelkiego rodzaju nowe początki, bardzo dużo kreatywności. Jeśli chodzi z kolei o relacje, słuchajcie, romantyczne, no to pu, całe morze ognia, że po prostu iskry lecą. No i w tym sukces, szczęście, zadowolenie, zwycięstwo. No wiecie, rewelacyjne energie. Dobrze, to teraz zobaczmy. Praca, finanse. Co tutaj nam się pokaże dla moich wspaniałych widzów? Praca, finanse. Ok, skoro się chciały pokazać, to weźmiemy. Od razu podokładamy. Najbardziej mnie interesuje ta szóstka tutaj buław, pardon, szóstka monet. No i bardzo dobrze. Moi kochani, Może być taki moment, kiedy będzie bardzo ciężko, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Jakieś zakończenie mogło mieć miejsce odnośnie finansów, pracy. Niektórzy mogą z-, zmienić pracę, stracić pracę, w sensie generalnie jakieś tutaj widzę zakończenie, ale to jest taka energia, słuchajcie, że już gorzej być w sensie nie może, ale może być za to lepiej, bo tutaj na to wskazują te energie. Po jakimś okresie jakiejś stagnacji, jakiegoś zawieszenia, opóźnień, zakończenia, w ogóle potem wy nie będziecie w ogóle wiedzieli, co macie zrobić, nie będziecie widzieli jakiegoś rozwiązania, tu będzie potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, dokonania jakiegoś wyboru. No i moi drodzy, wy zaczniecie działać mimo wszystko i właśnie tak należy, słuchajcie, robić. Nie poddawać się, tylko po prostu dalej działać. I moi drodzy, tutaj wy będziecie działali z ogromnym powerem. Dzięki temu właśnie odniesiecie jakieś zwycięstwo, sukces. Dlatego, że w pierwszym momencie się nie poddacie, tylko będziecie dążyli do tego, żeby poprawić stan po prostu taki niesprzyjający, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Będziecie zbierali jakieś informacje, doszkalali się. Bardzo dużo będziecie analizowali generalnie na temat waszych spraw zawodowych i finansowych. Dzięki temu wyjdziecie z tej, tego krytycznego punktu, dokonacie jakichś dobrych wyborów, co najważniejsze. Dlaczego dobrych? Bo mamy tu po pierwsze równowagę, powrót do harmonii, no i przede wszystkim, słuchajcie, no zwycięstwo. Zwycięstwo, sukces, pełnię szczęścia, no rewelacja. Czyli po jakimś cięższym okresie dacie radę i wręcz nastąpi ten sukces, to zwycięstwo. Bardzo ładnie. Moi drodzy, nie, właśnie o to chodzi, nie wolno się poddawać. I zobaczmy, moi drodzy, co u singielek, singli. Witajcie, moi drodzy. Co u singli? Singielek, zobaczmy. Jakieś takie przysłowiowe kłody pod nogi, ale wy to pokonacie. Możecie też być po przejściach po prostu. Dajcie chwilę, zanim przejdę do omawiania, omawiania tych energii. Co nieco tutaj sobie podokładamy. No tak.
No i to jest bardzo ładna energia. Moi drodzy, pomimo jakichś wcześniejszych konfliktów z kimś, w sensie, moi drodzy, z tą osobą, którą spotkacie na swojej drodze, być może ona już jest w waszym otoczeniu, wy wyjdziecie z tej energii konfliktu, pokonacie te przeszkody pomiędzy wami i, i będziecie w bardzo dobrej komunikacji z tą osobą. Randki, spotkania, bardzo dużo pasji i to mamy to zdwojone, słuchajcie, bardzo dużo namiętności, ale również, co najważniejsze, tego zaangażowania, tej chęci rozwoju, chęci pójścia w tym jednym kierunku. Także bardzo ładnie to wygląda. Mało tego, ja tu widzę, że może być takie wzajemne przyciąganie, czyli ktoś może być pod waszym urokiem, ale to ta osoba, ale wy również możecie być pod bardzo dużym urokiem tej osoby. Działanie z pewnością, z odwagą, bardzo duży rozwój i pokonanie jakiegoś konfliktu pomiędzy wami. Także bardzo dobrze, pomimo wszystko. I zobaczmy, co u związkowców. Zobaczmy. Moi drodzy, w relacjach stałych przecudna energia. Wy wiecie, że wasz partner jest bardzo w was zaangażowany. Jest pomiędzy wami bardzo duża stabilizacja, dużo zaangażowania, bardzo dobra komunikacja. Mogliście niedawno zamknąć jakiś etap w waszym życiu i otworzyć się na nowy. Ponadto wasza stała osoba może być z zagranicy, może mieszkać nawet na innym kontynencie. Możecie mieć relacje w sensie na odległość lub jest gdzieś w pracy poza granicami kraju. I moi drodzy, miłość pomiędzy wami tutaj widzę, czułość, zaangażowanie, jakieś dobre wiadomości, dobre wydarzenia. Generalnie to tu widzę również zarę-, zaręczyny, ślub, jakieś celebracje. Być może niektórzy z Was będą celebrować niedługo na przykład chociażby rocznicę relacji lub ślubu. Bardzo piękna energia, całe mnóstwo miłości, wspaniałej energii stabilizacji, no i a właśnie, no i właśnie rozwoju, bardzo, bardzo duży rozwój pomiędzy Wami. Spełnienie przede wszystkim, no rewelacja, bardzo piękna energia. Energie piękne w sensie. I zobaczmy, rodzina, przyjaciele.
Mhm. Powiem tak, w waszych relacjach rodzinno-przyjacielskim nastąpi jakaś ogromna metamorfoza, ale pamiętajcie, pardon, te, transformacja, ale zdecydowanie na lepsze. Będzie tutaj pomiędzy wami, a kimś z rodziny, kimś z przyjaciół bardzo duża taka stabilizacja, bardzo dobra komunikacja i mało tego, jak, jakaś radość, jakieś szczęście, jakieś celebracje, jakieś uroczystości, moi drodzy, mogą mieć miejsce. No wiecie, tu uroczystości to mogą być od ślubu po chrzciny i tak dalej, ale generalnie również pokonanie jakichś trudności, wyjście z jakiejś ciężkiej sytuacji i wasze po prostu kontakty z, przy, z przyjaciółmi, z rodziną po prostu przej-, przejdą jakąś ogromną metamorfozę. Będzie z tego powodu bardzo dużo radości. Generalnie widzę również spotkania w gronie przyjaciół, <clears throat> w gronie <clears throat> rodziny. Boże, przepraszam Was, kochani. <laughs> Mam nadzieję, że mi głos teraz nie odmówi posłuszeństwa, ale cały dzień nagrywałam z mał-, bardzo małymi w zasadzie przerwami i teraz proszę. Przepraszam. Dobrze, zobaczmy. Zobaczmy problem sytuacji. O lala, aż trzy. Serio? Brak stabilizacji, brak dobrego kontaktu z kimś, to mamy zdwojone. Jakieś niektórzy mogą mieć problemy zawodowe, <clears throat> finansowe i to może być y, związane pod tym kątem. Brak stabilizacji w tych sprawach zawodowych, finansowych, generalnie brak jakiejś równowagi. Natomiast pocieszające jest to, że to jest energia z teraźniejszości, a energie wyglądają bardzo ładnie. Pamiętajcie, że teoretycznie robimy na chwilę obecną do końca tygodnia, ale tak naprawdę te energie oczywiście mogą przejechać trochę dalej. Tarot, czas w tarocie jest po prostu niesamowicie wręcz specyficzny. Dobrze, teraz zobaczmy, moi drodzy, wyzwanie na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Stagnacja, w sumie podobna energia, brak kreatywności, brak działania z odwagą, brak pewności siebie generalnie. I zobaczmy, co pomoże na tą sytuację. W sensie nie na sytuację, tylko na chwilę obecną do końca tego tygodnia.
Czyli przeciwieństwo tutaj tej naszej stagnacji. Moi drodzy, i braku pewności siebie, co najważniejsze. No właśnie, co pomoże? Ogromna pewność siebie, siła przebicia, charyzma, chęć rozwoju, chęć działania, działanie z ogromną odwagą. I moi kochani, rada na tą sytuację, na chwilę obecną, do końca tego tygodnia w sensie. Zobaczmy. Spełniajcie, moi drodzy, swoje marzenia, swoje życzenia. Bądźcie znowuż pełni wiary i nadziei na osiągnięcie jakiegoś sukcesu, na spełnienie w jakichś tam danych kwestiach. Nie traćcie tej wiary, nie traćcie tej nadziei, spełniajcie marzenia. Już tak najkrócej rzecz biorąc. I zobaczmy, moi drodzy, trzy przesłania z wyroczni boskiej obfitości. Proszę Was, moi przewodnicy duchowi, o przesłania na chwilę obecną do końca tego tygodnia dla moich widzów. I zobaczmy. Znaki, instynkty. Instynkty to przesłanie od wewnętrznej boskości. Zobaczmy, co dalej. Wypadły nam cztery, ale weźmiemy te cztery. I co my tutaj mamy? Właściwe działanie Aparigraha dosłownie oznacza, niech wszystko, co chce odejść, odejdzie, a wszystko, co chce nadejść, nadejdzie. Pardon, mój włos. Dobrze. Co dalej? W tej chwili <clears throat> trzymaj się teraźniejszości i nie wychodź zbyt daleko przed strumień. Wkrótce uwierzysz, że nadejdzie tylko tyle, ile trzeba, byś sobie z tym poradził. Widzicie, to jakieś, słuchajcie, odnosi z problemów w waszych sprawach zawodowych, finansowych, tymczasowych. Twoja ścieżka. Drogi, po, drogi po Boże, pomóż mi uwierzyć, że istnieje plan daleko wykraczający przez to, co widzę, przez moje lęki i złudzenia. I zobaczmy, moi drodzy, jeszcze przesłania z mistycznej mądrości.
My weźmy trzy te przesłania. Nie zapomnijcie, moi drodzy, o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, udostępnieniach, jeśli lubicie moje treści. I zobaczmy, moi kochani, co my tutaj mamy. Nowe początki. Rozpocznij swoje nowe życie. I co dalej? Nadarza się okazja, wykorzystaj ją. I kolejne przesłanie. Dwa wypadły, weźmiemy te dwa. Archanioł Rafał zapewnia uzdrowienie umysłu, ciała i ducha, gdyby ktoś zechciał się skontaktować, w sensie pomodlić do Archanioła Rafała. Nawet jeśli, no nie, no wiadomo, jak nie każdy z nas wierzy akurat, nie jest katolikiem w sensie, ale arch- do Archanioła zawsze warto się mimo wszystko zwrócić. O to mi tylko chodzi, moi drodzy, bo to jest każdego osobista sprawa, jaką, wiecie, religię wyznaje. To nie o to mi tu w ogóle chodzi. Zwierzęca więź, kolejne przesłanie, moi drodzy. I co my tutaj mamy? Stań w obronie wszystkich zwierząt. One są przecudne, te w ogóle przesłania, ale wiecie co, jeszcze tak poczułam, że wam wezmę może trzy przesłania Skipera. Dawno nie było. Zobaczmy. Karty wyroczni Kipera. Na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Możecie dostać jakieś wsparcie od jakiegoś dojrzałego mężczyzny, moi drodzy. Kogoś, kto jest bardzo odpowiedzialny. Być może od własnego swojego partnera. Ta osoba również będzie jakoś szczególnie teraz ostatnio w tych os- najbliższych, pardon, dniach ważna dla Was bardzo. I popatrzcie, i tu mamy Power Couple, czyli tutaj mówię teraz do osób, które mają u swego boku bratnią duszę, będziecie wyjątkowo dla siebie ważni i wzajemnie się wspierać. To tutaj nam się pokazało i ostatnie przesłanie, moi drodzy.
Może niektórzy z Was będą po prostu mieli jakąś rocznicę ślubu, na przykład, to jako przykład rzecz jasna. Ostatnie przesłanie. Okej, i mamy to. I co my tu mamy, moi drodzy? Sprawy rodzinne będą bardzo istotne w najbliższym czasie, moi drodzy. Sprawy rodzinne i relacyjne, jak najwyraźniej tutaj widzę jakąś stałą relację, małżeństwo, będziecie dla siebie bardzo wzajemnie ważni, będziecie się wspierać i sprawy rodzinne będą dla Was miały bardzo duże jakieś znaczenie w najbliższych dniach do końca tego tygodnia. Jakkolwiek oczywiście trzeba mieć na uwadze, że te energie mogą się przeciągnąć na kolejne dni. Moi drodzy, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę jeszcze raz o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Bardzo mi będzie miło z tego powodu, gdyż bez tego nie da się rozwijać kanału. Także bardzo Was proszę o wsparcie. Ja Was ściskam i do usłyszenia. Trzymajcie się.